Siemanko, tu dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście Slavic Games, czyli twórcy Manor Lordsów, wzięli się do roboty i słowa dotrzymują, ponieważ dostaliśmy kolejny developer update, czy development, development update, developer update odnośnie tego, nad czym pracują. Ostatnio dostaliśmy miesiąc temu i właśnie teraz sobie przeanalizujemy to, co nam dzisiaj wysłali. Całość jest standardowo przetłumaczona przez A I, więc mogą być błędy. Wszystko jest na Steamie, więc możecie sobie sami to też sprawdzić. Zobaczmy. Aktualności dotyczące rozwoju, zrzuty ekranu, informacje o nadchodzącej aktualizacji. Cześć wszystkim, witam, jestem Tim, prezesem wydawnictwa Hooded Horse. Dobra, Tima znamy. Znów wracam z kolejnymi nowościami z rozwoju gry. Minął około miesiąc od mojego styczniowego wpisu. No, może parę dni, ale tak rzeczywiście w styczniu dostaliśmy, a zespół deweloperów ciężko pracował na ostatnich etapach przygotowania aktualizacji, aby wszyscy mogli ją przetestować. Dzisiejszy wpis będzie nieco krótszy niż ten ze stycznia, ponieważ nie chcę odciągać uwagi zespołu deweloperów od finalizacji aktualizacji, prosząc ich o tyle informacji mm, więcej co ostatnio. Udało mi się jednak namówić ich do zapoznania się z nadchodzącym rejestrem zmian, a także do zebrania kilku fajnych zrzutów ekranu. No to tutaj już jednego widzimy, zaraz prze-, przeanalizujemy. Nadchodząca aktualizacja poza funkcjami, funkcjami omówionymi w styczniowym wpisie koncentruje się głównie na naprawianiu błędów, balansowaniu, a przede wszystkim na optymalizacji gry. Naprawianie błędów, ok, bo występują, balansowanie, spoko. Nie wiem do końca w których aspektach, czy to będzie dotyczyło jakby handlu, chociaż handel mamy zmieniony, ale to do tego sobie przejdziemy. Eee, optymalizacja gry jest lepiej niż było i tak na początku, jakby. Na, na, na początku tej aktualizacji, którą mamy aktualnie. Nie możemy się doczekać, aż zobaczycie, co udało się w tym zakresie osiągnąć. A jak my się nie możemy doczekać, to oni sobie też chyba sprawy nie zdają. Do gry dodano również nową mapę. O! Sprawdź, czy uda ci się znaleźć na poniższych zrzutach ekranu nową mapę. Choć wszystkie ujęcia pokazują coś ciekawego. Yy, mapa numer jeden nie mówi nic praktycznie, bo jest wiele map, gdzie możemy ustawić kamerę z takiej perspektywy, że będziemy widzieli sobie jakieś tutaj takie, wiecie, górki, nie? Wzgórza, więc chyba nawet to jest ta, co jest tu odpalona w tle, ale nie jestem pewien. No, nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest nowa mapa, tak szczerze. Tak samo tutaj też, też nie jestem w stanie sprawdzić. To są te parcele chyba już ulepszone, nie? Na pewno jest to... Czy to nie jest przypadkiem te trójka albo te czwórka? Bo wiemy, że w tej aktualizacji co ma być, to będą właśnie te czwórki chyba, nie? Dodatkowe.
Ta mapa, to może to jest chyba nowa mapa. No, bo nie kojarzę, żebyśmy mieli coś takiego, że wzgórze jest jakoś na środku regionu. Mówiąc wzgórze, mam na myśli nie taki kamień jak tutaj widzicie, tylko takie wzgórki jak tutaj. Taka wypukłość, wy tego do końca może nie widzicie. No tutaj specjalnie tak, a widzicie, o teraz lepiej, nie? Tutaj konkretnie ta część, to tutaj jest takie, takie wejście dodatkowo na takie jakieś wzgórze, które jest na takim dużym regionie. Więc jakbym miał obstawiać, to to jest nowa mapa, ale może, może za wcześnie jeszcze. Może jeszcze zobaczmy inne screeny. Tutaj jest jakieś z jeziorem, to wygląda e, takie oczko wodne, jedno duże, tutaj jeziorko, a tutaj inne. Albo kilka jezior może. Nie mamy mapy, gdzie mamy kilka jezior takich większych. Więc może ta nowa mapa? Może, może. Tutaj znowu mamy nowe parcele pokazane, tu też nowa parcela. Czy jest coś tutaj nowego, jeżeli chodzi o y, y, menu całego budynku? Jakieś nowe przedmioty, coś tak jest? Nie, nie ma nic. Okej, dobra, czyli to jest parcelka po prostu trójeczka. Buty. Co był tutaj w garmentsach? A, yy, ciuchy. Buty, ciuchy. Jakieś żarcie zwierzęce, mięso roślinne i warzywa. Okej, czyli tutaj nic nowego, nic nowego nie mamy. Tutaj na górze user interface jest identyczny, czyli tutaj się nic nie zmieniło. No to jak, kurde, nie wiem sam. Może taka mapa jest? Jak, dobra. Nie ma mapy, gdzie jest więcej, gdzie jest kilka jezior, więc to jest nowa mapa. Według mnie. Idziemy dalej. A rzeczywiście króciutkie. Nawiasem mówiąc, naturalnie, naturalne byłoby pytanie, kiedy dokładnie pojawi się aktualizacja, skoro mówisz, że jest już blisko. Odpowiedź brzmi, jest tak blisko, że sami nie wiemy. Jakby to tak mówi. Pod, w sensie to nie, nie ma sensu to zdanie. Ale okej, pod koniec przygotowania aktualizacji następuje ostateczny etap składania wszystkiego do kupy i upewniania się, że wszystko działa poprawnie, aby dotarła do ciebie. W tym momencie nie wiemy już, czy to za kilka dni, czy za ponad tydzień. Mamy jakiś przedział czasowy, kilka dni, czyli możemy dostać to no w tym tygodniu, jeśli licząc, że w weekend by jakiś update mógł wlecieć, ewentualnie za ponad tydzień. No kurde, to luty. W każdym razie myślę, że śmiało możemy przyjąć, że to jest luty. Nie jest to dla nas jasne, ponieważ wszyscy spieszą się, żeby ją ukończyć i oddać w twoje ręce, jednocześnie upewniając się, że to, co trafi w twoje ręce, jest gotowe. Testujemy i usuwamy jak najwięcej błędów, wiedząc, że niektóre pozostaną i będą musiały zostać odkryte podczas publicznych testów. No to jest zdrowe podejście. Takie też powinniśmy mieć my, jako gracze, że jak coś jest w early accessie, błędy są naprawiane, mogą się pojawić kolejne i jak wprowadzane są nowe mechaniki, no to też, że nowe jakieś błędy mogą powstać, bo no, twórcy nie są w stanie wszystkiego na wszystkie możliwe sposoby posprawdzać.
Yy, a to wam zaraz pokażę jeszcze jednego tweeta, którego oni umieścili w międzyczasie tam parę dni temu. Mam nadzieję, że ta odpowiedź nie będzie przeszkadzać i nie dostanę stu odpowiedzi, w których ludzie będą twierdzić, że jestem beznadziejny, <laughs> bo nie znam da- dokładnej daty. Szczerze, tak całkiem szczerze, biorąc pod uwagę, że są regularnie, jeżeli chodzi o te wpisy, jak deklarowali, jest, jest git. Serio jest git. Bo porównajmy sobie to, co było w zeszłym, w zeszłym roku, rok temu, była cisza, było nic, nic nie wiedzieliśmy. Mieliśmy po prostu albo jakieś pytanie do, do publiczności, do społeczności na Discordzie oficjalnym odnośnie głosowania, potem cisza, potem bach, patch. Potem cisza znowu parę miesięcy, jakiś tam update, jakieś coś, a teraz to już odkąd oni się za to wzięli, to się, że zespół się powiększył, to faktycznie jest tutaj ciągłość informacyjna utrzymana, co oczywiście plusuje. Uważam to dość, że to dość ryzykowna odpowiedź, w której specjaliści od zarządzania społecznością spojrzą na to i powiedzą, dlatego nie pozwalasz prezesowi rozmawiać ze społecznością. Okay. Ale szczerze mówiąc, tak właśnie wygląda sytuacja i chciałem to powiedzieć wprost. Dziękuję wszystkim za grę i wsparcie. Nikt nie potrafi wyrazić słowami, jak bardzo jesteśmy wdzięczni za niesamowitą społeczność Manor Lords. Jesteście niesamowici. I to też do mnie, nie? To, to też tro, troszeczkę do mnie. No i też do ciebie, do ciebie, do ciebie i do ciebie. Dobra, ale tu mamy jeszcze... Właśnie, wiecie co mi się wydaje, że dodali? Patrzcie, tutaj na tym screenie, ja go poszerzę troszeczkę. Jak mi się uda. O. Jeszcze kapkę. Dobrze, mam grę odpaloną w tle. Zwróćcie uwagę tutaj na ten dach. I tutaj na prawą stronę, dokładnie o tutaj. Pada deszcz. I to tutaj, co widzimy na tych dachówkach, to jest po prostu deszcz. I wydaje mi się, nie wiem, czy złapiemy akurat się na gierce, żeby deszczyk teraz padał, co tam w tle mam odpaloną, ale wydaje mi się, że to jest nowe też dodane jako taki smaczek. Już pomijając fek, fak, kwestię, że Manor Lords jako City Builder wyglądają ekstra, w sensie pięknie, lub nawet najlepiej ze wszystkich City Builderów aktualnie, najbardziej realistycznie, może w ten deseń. Tak jeszcze dodatkowo deszcz ujęty na dachówkach, jak, że to się skrapla, jeszcze że powiedz, że to spływa, to w ogóle staro oszaleć będzie można. W sensie nie, nie wiem, jak oni to uzyskują, takie efekty, ale robią dobrą robotę i niech nie przestają tego robić. Jeżeli będziemy otrzymywali update'y systematycznie tak jak teraz, w sensie update'y niekoniecznie nie do gry, tylko nawet informacyjne odnośnie tego, nad czym pracują, ile i kiedy możemy się spodziewać, no to jest naprawdę Plastic Fantastic, to jest naprawdę dobrze. No dobrze, ale to weźmy to sobie, wyłączmy i zobaczmy, tu pada deszczyk teraz. Jak przyspieszymy, jakaś burza, sztorm, coś takiego jest. No teraz to wiadomo, no bez deszczu i bez słońca, tym bardziej, żeby te promienie słoneczne się od tego odbijały, no to też to, to nie będzie. No niech sobie leci. Raczej wątpliwe, żebyśmy trafili na deszczyk, ale ten update będzie o wiele lepszy od tego, co teraz mamy.
No i bardzo prawdopodobne, że będzie lepszy jeszcze od tego wcześniejszego. Innymi słowy, że to może być największy update, jaki dostaliśmy do tej pory, bo zmienili nam ten system rozwoju. To prawda, w tym patchu teraz, ale mamy tylko jedną kartę. W sensie no dziewięć, ale możemy wybrać jedną. W tym patchu, co będzie teraz, będziemy mogli sobie wybrać tutaj kolejną kartę z drugiego tutaj drzewka. Mam nadzieję, że z tego też. Będziemy mieć parcelę na czwartym poziomie, parcelę też dwa i pół, żeby to było wyważone i będziemy mieć zmieniony system handlu totalnie, że w ogóle będzie mogło, o jest deszcz, że będzie mogło być zwycięstwo bez, bez walki. Nie, no to to było. To było, tutaj jest. To, to nieważne. To nieważne. No to tak, no ewidentnie widać. Tak, a może i nie. No dobra, zobaczymy, zobaczymy jak wyjdzie. Zobaczymy jak wyjdzie, słuchajcie. Yy, I jeszcze jakieś chyba mają być nowe surowce, jeżeli mnie pamięć nie myli. Fajnie, że to będzie trwało no w tym tygodniu lub za ponad tydzień. Jestem w stanie oczywiście poczekać, jestem zmuszony, nie ma szans. I znajdę jeszcze tylko jednego tweeta. Dobra, bam. Znalazłem. No nie było to ciężkie, ale żeby wam ukrócić jakby proces, no to to przyspieszyłem. Yy, umieścili takiego, takiego tweeta. I was just inspecting a market distribution bug on this player's save. Yy, I don't even know what to say. Gość zrobił yy, zamek, jak możecie zauważyć zresztą na tym screenie, w kształcie boiska piłkarskiego. Jakieś memy już na ten temat powstawały, być może się z tym spotkaliście, być może nie. W każdym razie, no, faj, fajną robotę tutaj chłop zrobił. Był też jeszcze inny save chyba? To był save? Że przy, czy jakiś jeszcze poprzedni, poprzedni tweet, że przy już tysiącu chyba mieszkańców gdzieś tam performance słabnie. I to dlatego chciałem o tym wspomnieć w, na zasadzie tego, co było napisane, że pracują nad y, ulepszeniem y, tej optymalizacji, nad ulepszeniem optymalizacji. No i przydałoby się, żeby popracowali jeszcze nad takimi rzeczami typu, gdzie tutaj mam pasiekę, bo pasieka, która się, słuchajcie, tutaj były pasieki, pasieka, która się nazywa masarnią, pasieka, która się nazywa masarnią, no to jest to trochę nieporozumienie, nie? Może się czepiam, ale no, masarnia. To, to jest do zmiany. Chodzi mi o to, żeby pozmieniali te błędy w tłumaczeniu polskim, żeby znowu się nie okazało tak, że na nowym patchu będzie trzeba go odpalić sobie w wersji po prostu y, angielskiej, nie? Dobra, czyli będziemy mieć, słuchajcie, tak, będziemy mieć Nowe, yy, wyższy poziom parceli, będziemy mieli nowy, nowy rodzaj zwycięstwa, będziemy mieli nową mapę, o tym to już teraz wiemy, no i ten patch w sumie nastąpić ma lada moment. W sensie super by było, jakby to był taki shadow drop i byśmy go dostali na przykład jutro, albo za, albo na weekend, to by było w ogóle idealnie, ale i tak będzie świetnie i cudownie, jeżeli dostaniemy to w lutym. No, jeżeli będzie w lutym luzik, to jest bardzo dobre tempo update'u, bo ten update jest większy niż te update'ciki, co mieliśmy. Mówię o tych pojedynczych, bo tam dostawaliśmy jakiegoś patcha, nie? Do tego update'u pięć dostawaliśmy jakieś mini patche, które tam usprawniały też rozgrywkę, poprawiały jakiś błąd, tam gdzieś wózki zostały dodane i tak dalej, a tutaj teraz dostajemy konkret. I to po no, trzech miesiącach będzie, nie? Jakoś tak. Dobra. Dzięki za oglądanie, słuchajcie, w tym materiale to było na tyle. Oczywiście, jeżeli coś z Manor Lordsa nowego się pojawi, no to ja was o tym poinformuję. Dlatego, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a lubicie gry strategiczne i Manor Lordsa, no to myślę, że to jest dobre miejsce dla was. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, cześć, pa!